Widz, zostawię łapkę w dół. Lutel.
Miarka się przebrała.
Dzień dobry moi drodzy, witam was dzisiaj w grze Airline Tycoon. Tak, odkurzyłem dość starą grę, bo Airline Tycoon wyszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Ta gra jest pewnie starsza od większości moich widzów. W każdym razie, w tym materiale postaram się stworzyć najlepszą linię lotniczą, w której zarabiam miliony tańcząc przy tym kozaka i dodatkowo niszcząc konkurencję, walcząc też o to, żeby nie zostać bankrutem. Sama gra jest strategią ekonomiczną, w której zarządzamy swoją linią lotniczą i wszystkie zadania wykonujemy biegając po lotnisku jedną z czterech postaci. Kupujemy samoloty, zbieramy zlecenia, naprawiamy nasze maszyny, a nawet ulepszamy je, zmieniając wystrój i zatrudniając więcej personelu. Z racji, że grałem w tryb swobodny, jako cel postawiłem sobie przejęcie konkurencji albo dobicie do stu tysięcy pasażerów przy zachowaniu stuprocentowej jakości tych kilku czynników. Grę kupicie na Steamie albo Gogu, jednak bez polskiego języka. Na szczęście dobrzy ludzie zamieścili w internecie poradnik i potrzebne pliki, żeby cieszyć się pełną polską wersją językową.
Salam alejkum. Czym mogę służyć?
Tak, od razu widać i słychać, że to stara gra. Ogólnie jeśli macie pomysły, w jakie jeszcze tycoony mógłbym zagrać, to koniecznie dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Tylko nie przestraszcie się menu, bo wydaje mi się, że to nie powinno tak wyglądać. W każdym razie, moją przygodę rozpocząłem jako Igor Tupolewski. Nie nazywałem tej postaci. Okej? Rozgrywka podzielona jest na normalne dni tygodnia, gdzie każdy dzień zaczynamy o dziewiątej rano i kończymy o osiemnastej. I w pierwszej kolejności trzeba iść na dywanik.
A więc to wy jesteście nowymi magnatami lotniczymi. Ciekawe.
Na początku każdego dnia jesteśmy informowani przez dyrektora lotniska, jak wygląda sytuacja każdej linii lotniczej. Później można się rozejść i zacząć ciężką pracę.
Co podać do picia?
No, na to przyjdzie jeszcze pora. W każdym razie, najważniejsza część gry to przydzielanie zleceń lotów do poszczególnych samolotów i zwracanie uwagi na to, żeby było jak najmniej pustych lotów między lotniskami, co oczywiście ogarnąłem dopiero później. Grę zaczyna się z dwoma samolotami. Na początku trzeba trochę przejść się po lotnisku. Akurat w tej grze można zbierać czasami różne przedmioty, żeby je później wymienić czy wykorzystać. A co do zleceń, które są głównym źródłem dochodu, to dopóki nie mamy innych oddziałów, musimy głównie przychodzić w to miejsce, aby sprawdzić, co jest dostępne. Oczywiście trzeba sprawdzać odległość i liczbę pasażerów, żeby nie okazało się, że nie mamy samolotu do obsłużenia tego lotu, co kończy się karą finansową. Więc jak już zebrałem interesujące mnie zlecenia, musiałem wrócić do biura, żeby je przydzielić. Nie grałem w tę grę ponad dwadzieścia lat, okej? Nie ogarniałem początkowo, że wpycham wszystko tylko do jednego samolotu i jeszcze każę mu latać bez pasażerów między lotniskami. Ale hej, na początek dają tu dużo pieniędzy. Co złego może się stać? W każdym razie, mamy tu kilka miejsc, które warto odwiedzić, jak chociażby Arab Air, gdzie można kupić paliwo, czasami po lepszej cenie niż rynkowa.
Salam alejkum. Czym mogę służyć?
Ze wszystkimi przedstawicielami różnych stanowisk można normalnie pogadać, jak w jakiejś grze przygodowej.
Co słychać na rynku paliwowym?
A skoro już tu zawitałem, to zdecydowałem się kupić pełen zbiornik paliwa.
Niestety rozpoczęcie gry w sobotę to był zły pomysł, bo większość stanowisk było zamkniętych. Musiałem jeszcze odkryć, jak skorzystać z tego automatu. Bo normalnie nie było to możliwe. A wracając do zleceń. Poza lotami pasażerskimi można też wybierać loty towarowe, ale do tego zazwyczaj potrzeba lepszych samolotów. Jednak wpierw chciałem się skupić na znalezieniu wszystkich przydatnych przedmiotów. Co prawda w męskiej toalecie nic nie było, ale w damskiej to już inna historia. Po ostrym pobiciu wyszedłem z perfumami, których jeszcze nie mogłem użyć. A gdy pobije cię kobieta, pozostaje już tylko się napić.
Co podać do picia?
A właściwie uzyskać informacje, bo właściciel baru często dzieli się swoją wiedzą, która może być przydatna. A tego pana powinniście znać.
Ja też kiedyś byłem młody i dynamiczny. Dobrze mi się powodziło.
Na tym lotnisku znajdziemy też firmę Hightech, która zajmuje się projektowaniem samolotów. Na pewno nie blenderów. Tylko kto by się spodziewał, takie projekty są bardzo drogie, więc na razie mogłem o tym pomarzyć. Odwiedziłem jeszcze kolegę, który zapewniał bezpieczeństwo, ale raczej na początku nie trzeba bać się sabotażu ze strony wrogów.
Nie ma lepszego sposobu, aby stracić, e, e, przepraszam, zabezpieczyć pieniądze.
Korzystając z tego, że dzień jeszcze się nie skończył, pobiegłem do banku kupić trochę akcji. Co oczywiście nie tylko daje pieniądze, ale przede wszystkim przybliża mnie do przejęcia innych linii lotniczych. I tak minął mój pierwszy dzień na lotnisku. Początek był niezbyt udany, miałem najmniej pasażerów i traciłem pieniądze.
Z twoimi liniami lotniczymi jest wszystko w porządku.
No, tyle dobrego. Kolejny dzień to mozolne zbieranie zleceń i bieganie po lotnisku. W zarządzaniu zleceniami i samolotami pomógłby mi laptop, ale niestety wszystkie zostały wykupione i musiałem czekać siedem dni. Kupiłem za to futerał na skrzypce za osiemdziesiąt tysięcy złotych, a także organizer. Swoją drogą, dlaczego laptop kosztuje dziesięć tysięcy, a telefon komórkowy aż trzysta tysięcy? Pani chyba nie zna się na cenach. Kupowaliście kiedyś alkohol za pięć tysięcy? Ja nie, więc musiałem to zrobić, żeby poczuć, jak to jest. Teraz wystarczyło znaleźć ludzi, którzy chcieliby się wymienić. Zacząłem od warsztatu.
Cześć, mogę w czymś pomóc?
U tego pana można oczywiście dowiedzieć się wszystkiego o naprawie samolotów, ale co najważniejsze, mogłem dać mu alkohol.
Daj znać, gdybyś miał do mnie jakiś interes.
To żadna łapówka. Po prostu teraz mogłem wziąć olej. I tak to mniej więcej w tej grze działa. Dajemy jeden przedmiot, aby otrzymać inny, bardziej przydatny. Wypadało jeszcze zdobyć rzecz, która najbardziej zapadła mi w pamięć z tych moich dziecięcych przygód z tą produkcją. Ta rzecz znajdowała się u sprzedawcy samolotów.
Witam w firmie Maczek i Synowie.
Wpierw jednak chciałem zobaczyć, jakie samoloty można tu kupić i przeraziłem się ceną. Oj, szybko nie powiększę swojej floty. W każdym razie, podczas rozmowy z tym miłym panem otworzyła się górna półka i mym oczom ukazał się poszukiwany przedmiot, czyli stanik.
Nie mam zielonego pojęcia, skąd to pochodzi. Na pewno to nie mój.
Od teraz mogłem latać po lotnisku jak za dziecięcych lat i pytać każdego, czy zgubił stanik.
Co chcesz z tym zrobić?
To nie mój rozmiar.
Eee, tak, ja tu miałem stworzyć najlepszą linię lotniczą. Nie ukrywam, że czekałem do poniedziałku, aż otworzą się wszystkie biura. I jak widać, dalej byłem najgorszy. W każdym razie, następnego dnia otworzyło się muzeum, gdzie można kupować używane samoloty. Stanika dalej nikt nie chciał.
Nie, dzięki.
A co do samolotów, niby używane, ale dalej cholernie drogie, więc musiałem zostać przy swoich dwóch.
Ale niech będzie, że zakończymy już tę przygodę ze stanikiem. Okazuje się, że należał do tej pani.
O, dziękuję. Od dawna tego szukam.
Teraz mogłem wziąć sobie podkowę. Tylko w sumie nie wiem po co. Natomiast futerał na skrzypce oddałem panu pracującemu w Arab Air. Odkryłem tym samym tajne przejście, prowadzące do żołnierza wykonującego sabotaże na zlecenie.
Czego chcesz, mięczaku? Domyślam się, że to ma związek z konkurencją.
Co prawda na początku nie miałem zbyt wielu opcji do wyboru.
Piekielnie przesolone jedzenie na pokładzie.
Oczywiście im dalej w las, tym lepsze możliwości sabotażu stają się dostępne, ale o tym później, bo musiałem jeszcze wejść do agencji reklamowej.
Witam w mojej agencji reklamowej.
To tutaj można pracować nad wizerunkiem swoich linii lotniczych, co jest jednym z moich głównych celów, ale jak widać, to nie są tanie rzeczy. Jednak chciałem spróbować reklamy w filmie.
Postaram się coś załatwić w nowym filmie Spielberga albo w kolejnej ekranizacji Grishama.
Następnie mogłem wrócić do zbierania kolejnych zleceń. Co prawda dalej nieumiejętnie upychałem wszystkie loty do jednego samolotu, ale to się niedługo zmieni, obiecuję. W tej grze można rekrutować różnych doradców czy personel samolotu w dziale kadr, gdzie pracują te dwie osoby. I znaleźć tu można tabletki, których za darmo nie oddadzą.
Potrzebuję tych tabletek.
Ale za pocztówkę to już co innego.
O, dziękuję.
Do tabletek jeszcze wrócimy. Gorzej, gdy żaden doradca się nie zgłosił i musisz radzić sobie sam. W każdym razie mijały kolejne dni, a ja dalej byłem najgorszy. Przynajmniej sabotaż się udał.
Doszło do aktu sabotażu w Falcon Lines.
Swoją drogą, osoby odpowiedzialne za polski dubbing chyba uznały, że lepiej osobno nagrać nazwy linii lotniczych i później wklejać je do różnych kwestii, co dało dość dziwny efekt.
Teraz pomówmy o Phoenix Travel.
A co do mojego sabotażu, w kiosku były już gazety, z których mogłem dowiedzieć się o wielkiej zbrodni, jaką było przesolone jedzenie w samolocie. A w Warszawie ktoś zastrzelił trzynaście osób, ale to mało istotne. Niestety przez moje marne zarządzanie pieniędzy było coraz mniej. I jeszcze ktoś przeprowadził sabotaż w jednym z moich samolotów. I jak to mówi dyrektor...
Nie pozwolę, żeby takie rzeczy działy się na moim lotnisku.
A potem dzieje się to. W każdym razie, to był ten moment, w którym zrozumiałem, że loty między lotniskami, które nie należą do zleceń, generują koszty. Dlatego warto mądrzej ustalać plan lotów i warto też korzystać z drugiego samolotu. A co do zniszczonego biura, co prawda nie mogłem tam wejść, ale zdobyłem rozżarzony węgiel. Można go użyć, aby zniszczyć wszystkie nieinteresujące nas zlecenia, żeby szybciej pojawiły się nowe. Niestety początkowe problemy finansowe zmusiły mnie do cięcia kosztów.
Moja sprzątaczka właśnie ukończyła kurs naprawy odkurzaczy. Za tysiąc dwieście miesięcznie może spróbować, ale potem będziemy kwita.
To tylko samoloty, sprzątaczka na pewno da radę. W pewnym momencie frustracja wzięła górę i moja postać biegała cały czas w górę i dół po schodach, nie słuchając moich rozkazów. W końcu kolega Igor wrócił do swojego biura i zaczął przydzielać zlecenia dla drugiego samolotu. Powoli uczyłem się, jak robić te loty w efektywny sposób. Powoli. Trochę to wygląda, jakby Igor wpadł na pomysł na biznes w taki sposób.
Może otworzę własną linię i pokażę tym gnidom, na co mnie stać?
Nie pomagały kolejne ataki na moją osobę. Pewnego razu ktoś dosypał czegoś Igorowi do kawy i ten zaczął biegać przez całe lotnisko prosto do toalety. Na szczęście byłem na to przygotowany i zażyłem tabletki.
Właśnie po to one były. Zdecydowanie robiło się nieciekawie, więc potrzebowałem doradców. Jako pierwszą zatrudniłem doradczynię kadrową. Od teraz, gdy kogoś chciałem przyjąć, dostawałem informację, czy to dobry pomysł. Jednak poprawienie sytuacji finansowej nie było takie proste, więc musiałem mądrze wybierać zlecenia. I jeszcze mądrzej je planować. A z racji, że nie miałem laptopa, musiałem biegać ciągle z mojego biura w to miejsce ze zleceniami, by po wybraniu kilku wracać do góry. I tak mijały dni, a ja tu nagle zacząłem zarabiać miliony. I przede wszystkim nie odstawałem już z liczbą pasażerów. Niestety znów byłem celem sabotażu.
Podły atak przy użyciu broni biologicznej.
Gdy tylko skończyło się spotkanie, straciłem mój tajemniczy milion i ponownie stałem się biedakiem. Dowiedziałem się jedynie, że ten milion został wysłany na Nowosybirsk. Nie miałem pojęcia, co tu się wydarzyło, ale zielony był zdecydowanie za dobry. Dopiero następnego dnia otrzymałem wszystkie potrzebne informacje.
Ktoś dokonał zmian na koncie bankowym.
Na szczęście nie musiałem długo czekać na wymierzenie kary.
Mam niezbity dowód, że za ten wypadek odpowiada Sunshine Airlines.
W ramach zadośćuczynienia musieli mi zapłacić milion złotych, czyli w zasadzie tyle, ile straciłem. A skoro miałem tyle pieniędzy, mogłem w końcu kupić laptopa, który był już dostępny.
A tak na marginesie, jutro będziemy mieli nową wersję notebooka.
Czuję się oszukany. W każdym razie, laptop to bardzo przydatna rzecz, bo już nie musiałem siedzieć w biurze, żeby zarządzać swoimi samolotami i lotami, więc dość mocno ułatwiło mi to rozgrywkę. Chwilę później udało mi się też zdobyć milion złotych za jedno zlecenie i w zasadzie moje problemy finansowe przestały istnieć. Teraz wystarczyło zbierać kolejne dobre zlecenia, aby zarobić na nowy samolot. I w teorii miał mi w tym pomóc laptop, bo mogłem stać przy tym stanowisku i dodawać kolejne loty. Tylko że nagle rozładowała mu się bateria. Znowu czuję się oszukany. I człowiek musi biec do biura, żeby dalej tu wszystkim zarządzać. Tyle dobrego, że dość szybko stałem się liderem, jeśli chodzi o liczbę pasażerów. Trochę wcześniej dzięki rękawiczkom udało mi się skorzystać z automatu i zdobyć Red Bulla, którego mogłem sprezentować sklepikarzowi.
Dziękuję, na pewno mnie to obudzi.
Dzięki temu mogłem wziąć bomby śmierdzące, aby powkurzać trochę konkurencję. Im dalej w las, tym szło mi coraz lepiej. Zaczęły pojawiać się loty, z których miałem naprawdę duże zyski. Co prawda dalej miałem problemy z laptopem, więc wypadało kupić nowy. Więc wchodzisz do sklepu, kupujesz nowszy model za większy hajs i dowiadujesz się, że jutro pojawi się jeszcze lepsza wersja. Teraz to czuję się oskamowany. Następnego dnia zdecydowałem się podjąć ten szalony krok i kupić używany samolot. Wybrałem taki, który mógł pomieścić prawie dwustu pasażerów i kosztował trochę ponad trzy miliony złotych.
Wspaniale. Można odebrać je nawet teraz.
Co prawda byłem teraz na minusie i brakowało mi ekipy, ale to wszystko było do nadrobienia. Szczególnie, że ten piękny doradca targował się ze wszystkimi i dzięki temu uzyskiwałem lepsze ceny. Załogi może jeszcze nie było, ale mogłem już ustalać plan lotów. Ale pilotów i personel też w końcu zatrudniłem. Pewnego dnia postanowiłem sprawdzić, jak działa klej, który zdobyłem u jednego z pracowników lotniska i cóż, działa tak, jak powinien. Czuję się, jakbym grał w sąsiadów z piekła rodem.
A co do samego zarabiania pieniędzy, w zasadzie szło mi nie najgorzej. Oczywiście najlepiej było, jak trafiały się loty za ponad milion złotych. Nie ma co ukrywać, że najistotniejsza część tej gry, czyli zarabianie pieniędzy, polega na dość żmudnym szukaniu najlepszych zleceń, które trzeba w mądry sposób rozplanować. Co prawda, jak już kupi się trochę oddziałów rozmieszczonych na świecie, można tam dzwonić i brać jeszcze więcej dochodowych lotów. A przede wszystkim obok biura dyrektora jest tablica połączeń, gdzie można wynająć połączenia pomiędzy konkretnymi miastami i ciągle tam kursować, co daje stały, ale często niewielki dochód. Zarobione pieniądze wydawałem czasami na reklamy, bo jednak dalej mało osób kojarzyło moją linię lotniczą.
Spośród tysiąca ankietowanych zaledwie parę osób słyszało o Phoenix Travel.
Niestety, potężna kampania reklamowa to koszt wręcz astronomiczny, a w dalszym zarabianiu pieniędzy na pewno nie pomagał fakt, że mój laptop złapał wirusa. Na szczęście byłem na to przygotowany, bo miałem dyskietkę, która usuwa wirusa i znów mogłem bez problemu korzystać z laptopa i zarabiać dużo pieniędzy, by kupować gazety z interesującymi tytułami. Nie wiem, o jaką reklamę chodzi, ale pewnie był tam pies. Mijały kolejne dni, a moje linie lotnicze robiły się coraz większe. Mogłem nawet wnieść o rozbudowę lotniska.
Ten argument jest nie do odrzucenia, ale musicie pokryć milion złotych kosztów.
To obecnie nie był problem, więc mogłem się zgodzić. I dalej brałem kolejne zlecenia albo stałe połączenia, zapychając plan każdego samolotu. A co do samolotów, to cały czas kupowałem te używane i obserwowałem, jak pasażerowie chętnie korzystają z moich linii. Odkryłem, że projektowanie samolotu nie oznacza, że od razu muszę wydawać na to pieniądze, więc zaprojektowałem sobie ten mały samolocik kosztujący zaledwie dwanaście milionów złotych. Natomiast podczas jednej z wizyt u mechanika z beczki wylało się trochę dziwnej substancji, którą mogłem wlać do pojemnika na perfumy. Tak szczerze to liczyłem na lepszy efekt, bo okazało się, że po użyciu moja postać zaczęła po prostu śmierdzieć. A gdy zszedłem na dół, pasażerowie, głównie moi, zaczęli mieć nudności, więc musiałem stamtąd spadać. Trochę później mogłem użyć tych śmierdzących bomb przy pasażerach konkurencyjnych linii. Ale poza tym, że im się ten smród nie podobał, to jakoś nikt nie uciekał. Ogólnie dzięki większym przepływom pieniężnym mogłem ulepszyć poszczególne samoloty, żeby miały lepsze wyposażenie. Jednak przełomem był moment, w którym poszedłem do banku, by odkryć, że mogę kupić większość akcji jednej z konkurencyjnych linii. Okazało się, że mogę mieć ponad siedemdziesiąt procent ich akcji. A co za tym idzie?
Możecie przejąć albo zlikwidować inne linie lotnicze, jeżeli macie przynajmniej pięćdziesiąt procent ich akcji.
Więc bez problemu mogłem to zrobić. Dlatego przejąłem linię mojego konkurenta.
Wczoraj udziałowcy Phoenix Travel podjęli decyzję o przejęciu linii Honey Airlines.
A to oznacza, że przejąłem wszystkie samoloty, licencje i pieniądze.
Dla Honey Airlines oznacza to koniec kariery. Przykro mi, ale musisz poszukać nowej pracy. Życzę szczęścia.
Kolega raczej się tym nie przejął. I tak jak mówiłem, miałem teraz pełno samolotów, więc zarabianie było jeszcze prostsze. Próbowałem wykupić pozostałych konkurentów, ale do końca gry nie mieli nowych akcji na sprzedaż. W takim wypadku pozostało mi jedno. Zdobyć ponad sto tysięcy pasażerów i upewnić się, że wszystkie te parametry są na najwyższym poziomie. Więc brałem kolejne zagraniczne zlecenia, szukając przede wszystkim dużego zysku. Zarobione pieniądze przeznaczałem na reklamę, lepszy personel i naprawę samolotów. W zasadzie mogłem teraz czekać na wykonanie wszystkich celów z biegiem czasu, słuchając głównie jednego zdania.
Wylądował samolot Phoenix Travel.
Co chwilę jakiś samolot moich linii przywoził albo zabierał wielu pasażerów. Z każdym dniem byłem coraz bliżej zwycięstwa. Ostatecznie, po długim czasie udało się osiągnąć cel. Ponad sto tysięcy pasażerów i minimum sto procent w tych parametrach.
Od razu widać, że jesteś ekspertem w swojej dziedzinie.
I w ten oto sposób udało mi się stworzyć najlepszą linię lotniczą na świecie. Niestety, nie dla każdego.
Biała strefa jest zarezerwowana.